Na to wszystko gra, widzę was wciąż w moich stan. Kim chce być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny Chcę mi słońca słownie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś ten tam I'm